Od tysięcy lat do wyroczni delfickiej przybywają przeróżni ludzie. Od tych najbiedniejszych, których raczej rzadko było na to stać, do tych najbardziej bogatych i zamożnych, nawet królów Egiptu i władców Syrii. Czemu? Ponieważ można było dowiedzieć się wiele na temat siebie, ale i przyszłości. Królowie podejmowali podróże tutaj, w wyniku czego dowiadywali się, z kim zawiązywać sojusze, a może w jaką stronę ruszyć wojskiem. I serio bazowało to na tym, co powiedziała im wyrocznia delficka. A ta wyrocznia delficka, to wyobraźcie sobie, taka ciekawa sprawa, kapłanka nazywająca się Pytia, która najczęściej była kobietą po pięćdziesiątce, siedziała nad miejscem, gdzie wydobywały się pewne ciekawe gazy, co udowodniono już w latach dziewięćdziesiątych. I prawdopodobnie etylen to gaz, który wpływał na pewnego rodzaju narkotyczne wizje i ciekawe zachowania owej Pytii. To wszystko było interpretowane później przez kapłana, przekazywane dalej bezpośrednio ludziom, którzy przybywali tutaj, aby dowiedzieć się czegoś o sobie, bądź o tym, co ma się w przyszłości wydarzyć. I później to wszystko zostawało w głowach. Coś niezwykłego, kiedy pomyślimy sobie, że to miejsce znajduje się w przełęczy górskiej, troszeczkę pośrodku niczego, i rozrosło się to do jednego z najważniejszych miejsc w świecie starożytnych Greków. Jak wiara i magia potrafi zadziałać.